Siemka, z tej strony Kuba. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to seria Woo! Farming Simulator 16. Mam nadzieję, że Wam się ta seria spodoba. Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Dobra, my lecimy. Mamy 50 tysięcy, bo jak jeszcze nie nagrałem, to miałem reklamy te takie. I dzisiaj sobie zrobimy, przygotujemy sobie pola do siania, oczywiście. To będzie, myślę, że bardzo fajna seria. Mam nadzieję, że seria oczywiście Wam się spodoba. A my lecimy. Dzisiaj będą dwa odcinki na moim kanale. Ten i jeszcze jeden. Ale drugi to będzie na starym koncie. Oczywiście nie na nowym. <clears throat> A my tutaj sobie kosimy. Pięknie. Miniaturkę sobie zrobię. Czekaj. Czekajcie. Poczekajcie chwilę. Dobra. Już. Już miniaturka zrobiona. Więc lecimy. Już 2 minuty nagrywam. No to jaki ten czas szybko leci. To będzie seria bez Filipa. Ale będą odcinki z Filipem. W Farmingu 16. Mam nadzieję, że na tym będę grał koncie, ale oczywiście to jest konto do nagrywania bardziej. Moje drugie to jest takie bardziej do grania mojego. No, ale dobra. Lecim z tym koksem, lecim z tym koksem. Ojej, jej, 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 jej. Dobra, odczepiamy. Jedziemy ten. Jedziemy kultywatować. I jak te dwa pola skultywatujemy. Tak. Nie wiem, jak to się dobra, nieważne. Ale to zrobimy i kończymy ten odcinek. Pracownika sobie tutaj zatrudnię. Ten. Nie chce mi się robić.
Dobra, my kosimy. Pa, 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 pa. To będę często nagrywał nawet. To nie będzie jakaś ten, że jeden odcinek nagram i kilka dni poczekam i kolejny nagram. To nie będzie tak. Nie martwcie się, widzowie. Wczoraj widzieliście 3 odcinki na moim kanale. To chyba mój rekord. Jak na razie. O Boże, 3 odcinki. Tak się żyje właśnie. Ty, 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 ty. Pa, jak jedzie, pa. Muszę miniaturkę zrobić. Ja potem zrobię. Dobra. Niech on tam zwolni, albo nie. Niech pracuje dalej. Nie chcę miniaturki. Przecież już sobie zrobiłem miniaturkę, jak koszę. Dobra, niech tutaj robi, ja tutaj sobie pojadę. 5 minut już nagrywam, więc dobra, lecim z tym koksem niczym wiatr. Widzę, że tam on jeździ. No to niech jeździ. Dobra. No to jadę wysypać. Pam, pam.
Nie mam czasu gdzieś tam jechać. Nie chce mi się. Potem to zrobię może. Poczekaj. Dobra, pojadę tam już. Widzieliście, jakie mam konto na tym pierwszym serwerze. Postaram się tak samo osiągnąć. Może inaczej trochę. Dobra, wysypiemy sobie to. Nie wiem po co. Króle. Jakbym poczekał jeszcze, ale okej. Pojadę już. 7 minut nagrywam. To słuchajcie, może i tylko jedno pole. Lepiej. Bo trochę to mi zajmie. Jeszcze te drugie. Jak pierwsze robię 7 minut. Jeszcze on tak wolno jeździ z tym po prostu. Lecimy z tym koksem, bo my jesteśmy najsilniejsi. U Filipa to patrzcie jego odcinek, który nagrał wczoraj. Ze mną to jest odcinek. Ja też z nim mam odcinek i on też wtedy nagrywał. A my wykręcamy pa, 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 pa. Dobra. Kosim te zboże, kosim te zboże. O tak, o tak. Nie wiem, 10% będzie. Będzie 11, myślę. 12. 13. Dobra, skończyłem. Nic nie będę robił. Na razie nic nie będę kupywał. Piszcie mi w komentarzach, co mam kupywać. Bo widzę, że nic nie piszecie tak naprawdę.
To by mi się przydało, wiecie? Tak, niech on tutaj skończy i to będzie na tyle. Albo mam pomysł. Kupić ten lepszy, ten większy. 40 kupiony. I teraz tego sprzedać. Ale już po tamtego nie będziemy jechać, bo to trochę mi zajmie. Po odcinku tam pojadę, ten, zrobię te pole i ten, no i ten. No i to koniec. W następnym odcinku będziemy siać na pewno i kupywać kolejny traktor i agregatować te pole. No to do następnego odcinka. Narka.